No kochani, witam Was z powrotem na kanale. Dzisiaj parę słów o dobrej plecionce, ale zanim zaczniemy, muszę kilka spraw wyjaśnić, kochani. Naprawdę zasypujecie mnie dość często pytaniami. Dobrze, cieszę się, fajnie, chętnie odpowiadam. Nie zawsze jestem w stanie odpowiedzieć na wszystko, bo tego jest naprawdę dużo. Jaka wędka, jaki kołowrotek, czy będzie pasowało to do tego, a jaka plecionka, kochani, naprawdę tego jest dużo, bardzo dużo. Nawet nie nadążę, jeżeli komuś nie odpowiedziałem, to po prostu przepraszam, ale gdzieś mi to zaginęło, na pewno nie robię tego celowo. Dlatego jeszcze raz, kochani, mówię, w linku tu w opisie macie wstęp do księgarni wędkarską, którą stworzyłem, pracowałem na nią, jeszcze pracuję cały czas. Już ponad pół roku pisania mam tak, ale to jest nieważne. Macie o szczupaka, zbliża się maj, na sekrety szczupaków, wszystko o szczupaku razem włącznie ze sprzętem, jaki dobrać, jaki co. Znajdziecie wszystko, co powinniście wiedzieć o szczupakach. No i następna, kochani, jest typowy poradnik spinningowy, bo spinning to wiadomo nie tylko szczupaki, czyli tam będziecie wiedzieli, jak chcecie łowić, do każdej techniki, do każdego sposobu będziecie umieli sobie dobrać wędkę, bo to, że na przykład jakaś tam wędka z jakiejś tam firmy Mikado, czy taka, że ona jest niby bardzo dobra, faktycznie może być dobra, ale nie dla każdego. Komuś może pasować już troszeczkę inna wędka. <coughs> Dlatego tam opisałem dokładnie, kochani, jakie wędki, ciężary wyrzutowe, długości, jakie dobrać kołowrotki, jakie plecionki, jak to robić i tak dalej, co, jak i dlaczego i wiele innych rzeczy, spraw i myków, które każdy, no, początkujący spinningista to powinno być dla niego jak Biblia, a no, nawet ci, którzy mają sporo rybek już na koncie, mogą się jeszcze dowiedzieć sporo nowych rzeczy. <clears throat> Także, kochani, link w opisie, jeżeli coś, to zapraszam. Są też tam bezpłatne e-booki, które można pobrać. Także tam zapraszam, a teraz parę słów, kochani, o plecionce, kochani. Oczywiście nie jest to żadna reklama, bo wiecie, że ja nie współpracuję z żadnymi firmami. To jest plecionka, której ja osobiście używam od już dłuższego czasu, dlatego też mogę powiedzieć o niej parę słów. Nie zawiodła mnie nigdy. Łowiłem, to jest Sick Berkleya. Kiedyś Berkley był znany z tego, że przegrubiał trochę. W tej chwili nie. Wydaje mi się, że nie ma żadnego takiego problemu. <coughs> Łowiłem 0,8, 0,12, mam 0,14, ale trochę do cięższego łowienia. Kochani, to jest 0,12 o udźwigu 11,2 kg, kochani. Także spokojnie 150 metrów, 0,12 na szczupaki. Akurat ja wybrałem tą, ale to są wszystkie rozmiary od 0,04, od 0,4 tam do... Już nawet to nie wiem, bo 0,14 ja używam najwyżej. Są naprawdę kozackie, warto na nie zwrócić uwagę. Jakby co, kochani, to pozdrawiam. Niech moc będzie z wami i do następnego.